Panie doktorze, miało być uroczyste otwarcie S O R-u dziecięcego przy szpitalu na Niekłańskiej, a to, co przekazał pan mediom, mianowicie e, informację, że szpital zalega z wypłatami dla lekarzy za dyżury, no spowodowało, że ta uroczystość przebiegała w mniej e, wyniosły sposób. Dlaczego pan się zdecydował na taki krok?
Nie było to oczywiście moje pierwotne założenie, to bardziej zbieg okoliczności, pewnie to, że taka dobry moment dla dziennikarzy, żeby coś napisać, żeby połączyć oba problemy. Każdy chciałby dostawać pieniądze za swoją wykonaną pracę, dlatego że wszelkie inne sposoby rozmów, czy z główną księgową, czy z zastępcą głównej księgowej, które zresztą od dwóch miesięcy nie odbierają telefonów, spełzły na niczym. Próbowaliśmy wysyłać pisma do pani dyrektor, również odbyło się bez jakiegokolwiek odzewu, nawet najmniejszego, najmniejszej odpowiedzi. Stąd taki mój ruch. Na pewno czale goryczy przelała informacja o przyznaniu jej nagrody.
Panie doktorze, jaka to jest skala zjawiska? Ilu lekarzy nie otrzymuje pieniędzy za dyżury w szpitalu na Niekłańskiej? Jakie to są sumy? I czy wie pan, aby były inne placówki medyczne, inne szpitale w Warszawie czy gdzieś w Polsce, gdzie taki proceder też istnieje?
Co do Niekłańskiej wiem na pewno o trzech specjalnościach, które mają problemy z finansami. To na pewno jest S O R, w którym sam przez wiele lat pracowałem. Na pewno jest, są to anestezjolodzy i na pewno są to radiolodzy. Czy ktoś jeszcze, tego nie wiem. No, sfera finansowa nie jest tą, o której rozmawiamy na dyżurach. Raczej zajmują nas zawsze pacjenci, więc nie dopytujemy się, a ty dostałeś lub nie dostałeś pieniędzy. Czasami oczywiście to wypływa w niektórych sytuacjach, dlatego nie jestem pewien, czy dotyczy to kogokolwiek innego. Co do innych szpitali, to oczywiście nie mam pełnej wiedzy na ten temat. Znam przynajmniej jeden szpital w Warszawie, jest to szpital na Barskiej, w którym sytuacja jest równie, jeżeli nie gorsza, ale co najmniej tak samo zła, to znaczy z tego, co wiem, przez pół roku przynajmniej nie płacono im pieniędzy za dyżury. Dużo lekarzy z oddziału ratunkowego na Barskiej się pozwalniało i nie dyżuruje już więcej.
Jaka to jest skala zaległości w pana przypadku, czy w przypadkach, o których pan wie?
W moim przypadku nie jest to jakaś dramatyczna kwota, bo oceniam ją w tej chwili na jakieś dziesięć tysięcy, czy nie dramatyczna, na pewno duża i na pewno na tyle mnie boląca, że rzutująca na mój budżet domowy i na to, że się czasami zdarza pokłócić z żoną, czego nienawidzę. Co do innych lekarzy, na pewno są to wyższe stawki, bo im więcej dyżurów, tym większe zaległości. Są u nas koledzy, którzy dyżurują po kilkanaście dyżurów w miesiącu, więc myślę, że są to kwoty po kilkadziesiąt tysięcy, mogą nawet dochodzić do pięćdziesięciu tysięcy.
Czy wystąpicie państwo na drogę sądową?
Kontrakty w większości, przynajmniej na Niekłańskiej, są Z, są zawierane poprzez tak zwane podmioty zewnętrzne, czyli spółki lekarskie, które pośredniczą w mm, tym, żeby zatrudniać lekarzy. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze dlatego, że taka spółka jak gdyby gwarantuje większą ilość pracowników, nie trzeba podpisywać konkretnych umów pojedynczych z jednym, dwoma, pięcioma, dziesięcioma, piętnastoma czy dwudziestoma lekarzami, bo jeden weźmie jeden dyżur, inny weźmie kilkanaście. Po drugie, dlatego, że gwarantują pewien, pewien stały dopływ tej kadry, jest ubezpieczenie oczywiście, oprócz tego, że każdy z lekarzy jest ubezpieczony, również spółka jest ubezpieczona, czyli większe bezpieczeństwo szpitala. Poza tym możliwość wydłużenia płatności, bo te płatności i tak są wydłużone. No i ostatnia rzecz, obchodzenie oczywiście czasu pracy, ponieważ jeżeli to są podmioty zewnętrzne, które, dla których jeszcze dodatkowo pracują pojedyncze spółki, czyli jednoosobowe działalności gospodarcze, to dyrektywy unijne mówiące o czasie pracy no de facto nie obowiązują.
Czyli dyrekcja szpitala na Niekłańskiej pozwala na to, że pracujecie wy, lekarze, po trzysta czterysta godzin miesięcznie.
To jest w całym kraju. Tak jest i nie jestem tutaj, jestem tego pewien, że tak jest w dziewięćdziesięciu kilku procent szpitali w Polsce, dlatego że lekarzy jest za mało na jednego mieszkańca. Narodowy Fundusz Zdrowia wymaga, żeby każdy szpital, który ma podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, prowadził dyżur. Ostatnia duża afera dotycząca dyżurów okulistycznych na przykład, gdzie no, okulistów jest tak mało, że to jest fizycznie niemożliwe, żeby każdy szpital, który ma okulistykę, który ma trzech, czterech lekarzy okulistów do prowadzenia operacji, czy zaćmy, czy, czy, czy płukania kanalików u dzieci, żeby te oddziały dyżurowały. Więc szpitale potrzebują pracowników, którzy będą pracować więcej niż dyrektywy unijne, z tego co pamiętam czterdzieści osiem godzin tygodniowo. Żeby to uzyskać, trzeba pracować na kontrakcie, bo w ten sposób nie liczy się do to całego, cał, całej ilości godzin, które lekarz przepracowuje w ciągu dnia. Nie liczy mu się minimalna, minimalny odpoczynek, mówiąc, który gwarantowane powinno być jedenaście godzin.
To jest zagrożenie dla pacjentów?
Tak.
Czy można powiedzieć, że szpitalowi opłaca się zatrudniać lekarzy na kontraktach? Nie wiążą z szpitala z takim lekarzem żadne umowy, a po drugie można mu nie płacić.
Wie pani, nie przewidywałem nigdy, że można mu nie płacić. Zawsze mi się wydawało, że szpital to pracownicy i to nie lekarze, tak?
To pielęgniarki, lekarze, przede wszystkim ten tak zwany biały personel. Ich się nie da zastąpić. Księgowość można wyprowadzić poza mm, każdą firmę, bez względu na to, czy to jest szpital, czy to jest firma produkująca samochody. Bez tej najważniejszej materii, czyli pielęgniarek i lekarzy, szpital nie funkcjonuje. Pielęgniarki mm, przez długi czas opierały się pracowaniu na kontrakcie, bo kontrakt jest z punktu widzenia pracownika bardziej obciążający. Trzeba się samemu ubezpieczyć, odpowiada się w stu procentach całym swoim majątkiem za jakiekolwiek uchybienia i błędy. Wystarczy, że wypiszę jedną, dwie, trzy, pięć recept źle, za to płacę. W przypadku pracy na umowie o pracę maksymalna kara to są trzy pensje miesięczne, więc różnica jest kolosalna. Pielęgniarki, z tego co wiem, przynajmniej na Niekłańskiej, tak nie pracują. Wiem, że w innych szpitalach to się zdarza. Za to lekarze we wszystkich szpitalach w Polsce na pewno pracują na kontraktach i na pewno z punktu widzenia szpitala jest to opłacalne. I nie tylko dlatego, że można tego pracownika zwolnić, ale również dlatego, że właśnie nie liczy mu się czas pracy. I to jest jak gdyby najważniejsze. Nie przewidywałem, że również można mu nie płacić.
Pani dyrektor mówi, że rzeczywiście są pewne opóźnienia w wypłatach należności, dlatego że kondycja szpitala jest zła.
Hm. Pani dyrektor Stachurska-Turos jest zatrudnionym menadżerem do tego, aby zapewnić szpitalowi płynność finansową.
Czyli ona odpowiada również za tę sytuację związaną z niepłaceniem wynagrodzeń.
W szpitalu na Niekłańskiej w stu procentach według mnie. Oczywiście dyskusją może być, czy podpisana umowa z Narodowym Funduszem Zdrowia jest dobra, czy zła. Na pewno można było szukać oszczędności i na pewno w szpitalu na Niekłańskiej da się znaleźć oszczędności. Pracuję tam od dwa tysiące ósmego roku i jestem w stanie je pokazać. Nikt mnie o to nie pytał. Jestem prostym lekarzem.
A jak pan ocenia umiejętności menedżerskie pani dyrektor wobec tego?
To chyba nie moje zadanie. To raczej zadanie pana Struzika, który jest yy, poniekąd szefem pani dyrektor, dlatego że jest to szpital wojewódzki yy, i to pan Struzik odpowiada za szpitale wojewódzkie, yy, więc pewnie pytanie do niego, nie do mnie. Yy, Nie mam wglądu w księgi, nie mam wglądu w to, jak działa pani dyrektor. Zdecydowanie nie będę jej oceniał.